Witam ponownie w filmie Jak uzdrowić swoje ciało, swój wzrok, wyjść z chorób nieuleczalnych, jak to wszystko y, zrobić. Po prostu taki poradnik, który został mi podstawiony wtedy, kiedy zacząłem naprawiać swój wzrok. Jak większość, większość z Was zauważyła, że nie nagrywam już w okularach, nie siedzę przed komputerem w okularach i tak dalej. W ogóle od kilku dni odrzuciło mnie od okularów, czyli używam je tylko wtedy, kiedy oglądam telewizję, jakby w tym momencie, kiedy jest ta, ten poziom informacji bardzo duży, kolorów bardzo duży, to wtedy je zakładam i podczas jazdy samochodem. Natomiast resztę jakby mogę robić spokojnie, bez. I w momencie, kiedy zacząłem to robić, mój przyjaciel, który był na warsztatach w Wrocławiu, mówi: co ty, chodzisz w okularach? Niesamowite, przecież nie musisz. Ja mówię: nie muszę, wiem, no, pracuję nad tym, żeby nie było w medytacji, uczę się tego, naprawiam wzrok. Byłem nawet zbadać ten wzrok od nowa. Okazało się, że mam wadę, że moje oczki są w kształcie piramidy, a nie półokrągłe, <laughs> więc zaczęliśmy się śmiać, że to może dlatego właśnie, że, że widzę więcej i czuję więcej, więc są tak ukształtowane. Ale jest to wada wzroku po prostu, którą można zmienić. No i kiedy zacząłem mocno nad tym pracować, poprzez medytację, poprzez swoje sposoby, które rozświetliłem na swojej stronie, przyjaciel, który był w piątek z osobą, która poprosiła o pomoc u mnie, po prostu przywiózł mi książkę, pokazuję Wam osioł w okularach, czyli jak przejrzeć na oczy. Daję do kamerki, taka książeczka, kochani. Tak to wygląda. Tutaj siedzi sobie piękny osiołek, także będziecie mieli, możecie ją skorzystać. Jak wiecie, kiedy zawsze mówiłem, że kiedy podczas mojej drogi rozwoju duchowym nie przeczytałem ani jednej książki. Pierwszą, jedyną książką, jaką przeczytałem, i to było przed rozwojem duchowym, to była książka Michała Tombaka o Jak żyć długo i zdrowo, dotycząca oczyszczania organizmu. Więc w ten sposób, kiedy moja wątroba wysiadła, musiałem leczyć się i tutaj Renia Engel wtedy pomogła mi zdiagnozować to i wtedy jeszcze, jakby byłem na początku w ogóle swojej drogi, wtedy ta książka spowodowała mi, spowodowała, że oczyściłem organizm z toksyn i stosuję to regularnie. I właśnie i od tej pory nie przeczytałem żadnej książki, po prostu nie miałem na to czasu. Tak to wygląda. Wiele z Was przysyła mi jakieś fragmenty książek, czasami je weryfikuję, ale brak czasu powoduje, że no nie czytałem książek i wszystkie informacje, które są na moim kanale, które są, yy, które są na moim blogu, są po prostu ze, z mojej pracy nad sobą, czyli pochodzą z mojego serca, z tego, co otworzyłem, z połączeń z istotami i wszystkie te przekazy płyną po prostu stamtąd. Tak więc dla tych wszystkich, którzy uważają, że mówiąc do kamery czytam z komputera, to nieprawda. To wszystko jest bezpośrednio, idzie bezpośrednio, idzie bezpośredni przekaz i przekazuję Wam w filmach wiedzę, więc automatycznie tak to wygląda.
I <laughs> żart Pana Boga polegał na tym, że kiedy leczyłem jakby swoje oczka, w tym momencie, i nie tylko oczka, w tym momencie też byłem na oczyszczaniu wątroby, czyli soczkami pana, z książki pana Tombaka, ogórek, marchewka, buraczek w odpowiednich proporcjach, oczyszczałem wątrobę. No i w niedzielę mówię, popracuję trochę, a później pojadę sobie odpocząć na basen. Niestety tatuś miał inny plan na górze. <laughs> Stwierdził, że w piątek, skoro dostałem tą książkę właśnie od przyjaciela, mówi, trzeba ją przeczytać, a nie odłożyć na półkę. No i w piątek, w niedzielę myślę, pojadę na basen, a tutaj bunt organizmu i <laughs> jak, jak to każdy wie, kto oczyszczał organizm, wie, że <laughs> spędza się mnóstwo czasu w pewnym miejscu, gdzie to oczyszczenie jest. No i tatuś tam zażartował, że będziesz miał czas na poczytaniu tej, na poczytanie tej książki. I faktycznie tak się stało. Jest to pierwsza książka, jaką przeczytałem podczas tej czteroletniej podróży duchowej, podczas pracy z energiami. Cieszę się bardzo, że została mi pod, podrzucona, jak ja to mówię, tak? Czyli kiedy pracujesz nad sobą, to zawsze dostaniesz informację taka, aby ta praca się rozwijała, aby Ciebie rozwijała i abyś mógł się podzielić nią z innymi ludźmi. I cieszę się bardzo, że ta książka Osioł w okularach po prostu została mi podrzucona i dana do przeczytania i mój organizm został zatrzymany do oczyszczenia, abym mógł sobie to przeczytać. I spędziłem niedzielę na przeczytaniu i przeczytałem całą tą grubą książkę w ciągu <laughs> pół dnia, także ma trzysta kartek, ale faktycznie bardzo się z tego cieszę, że tak jest. I co dobrego wyczytałem z tej książki. Autor był śmiertelnie chorym człowiekiem, więc wie, o czym pisze. Teraz ma miliony uzdrowień na swoim koncie. dwieście ośrodków, z tego co podaję, gdzie leczy ludzi. I cieszę się bardzo mocno, że w tej książce to, co mówiłem na swojej stronie, ma przełożenie. Czyli, że osoba, która pokonała chorobę śmiertelną, skorzystała z nauk wschodu, pisze o sile ducha, czyli o sile, sile własnej duszy. Oczywiście w tej książce jest charakterystyka, ona jest napisana specyficznym językiem, <laughs> więc tutaj wiele osób może się obrazić, bo przeczyta o sobie. Są skategoryzowani bardzo mocno ludzie, którzy chorują, którzy wiecznie narzekają, którzy gdybają, ludzie, którzy mówią, że się nie da nic zrobić, więc tym kanałem chcę Wam udowodnić, że da się zrobić, że można nie przeczytać żadnej książki, a informacje uzyskać z serca i z połączenia ze światem astralnym, z istotami, że pracą nad sobą dochodzimy do szczęścia, radości, obfitości i że pracą nad sobą zmieniamy swój wygląd i wszystkie swoje choroby. I tak to wygląda. Dlatego w tej książce jest to pięknie pokazane, jest to bardzo prosto napisane. Dla tych wszystkich, którzy zasypują mnie mailami, jak to zrobić, daj mi jakiś sposób, co ja mam zrobić i tak dalej, i tak dalej, nie chcą słuchać. A tutaj podane jest to tak, <laughs> że nawet ci, którzy mówią uwierzę jak zobaczę, no to tu jest pięknie wyjaśnione, jak chcesz zobaczyć coś, do czego nie stworzyłeś energii sprawczej.
No, najpierw jest praca, a potem jest, są efekty. Wiara oczywiście jest podstawą do zmiany siebie i wszystkiego, ale jeżeli chcemy być zdrowi, no to i mówimy, że jak wyzdrowieję, to uwierzę w źródło czy w Boga, no to niestety negujemy całą istotę stworzenia, planetę, po której chodzimy i gwiazdy, które nad nami świecą i słońce, z którego korzystamy. Więc to jest typowe lenistwo, typowe wyparcie. W tej książce wielu z Was poczuje się, mogło się, yy, przeczytał sobie, poczuje się nawet dotkniętych. Ta książka jest pisana z takim językiem, ponieważ prawda jest niewygodna dla ludzi, którzy chorują, którzy przy, przypisali się do pewnych chorób, którzy uważają, że choroba im się należy, bo poprzez cierpienie idą do Boga, którzy uważają, że jak chorują, to wtedy są otoczeni bliskimi, są w, w, w punkcie uwagi. Jak przestaną chorować, to co? To trzeba będzie pracować nad sobą. I co zrobić wtedy, kiedy już ludzie nie będą się chcieli nim zajmować? No tak to mniej więcej wygląda. Jest tu mnóstwo e, e, opisanych przypadków, z którymi on się zetknął w swojej, w swojej właśnie pracy. E, o, fantastyczne przykłady tego, jak można wyleczyć i jakie stosuje się techniki i największa, najważniejsza metoda, czyli metoda ducha. Jestem wspaniałą istotą, jestem miłością, szlachetnością, dobrocią. Jam jest i niech tak się stanie. Czyli to wszystko, co zostało podane tutaj, on też podaje w książce bardzo prosto. Dla tych wszystkich, którzy chcą wyciągnąć się z chorób nieuleczalnych, jest ta metoda podana bardzo, bardzo prosto. Tam jest też oczywiście podany sposób na przywrócenie wzroku dla krótkowidzów i je osoby, które z nim pracowały, zajmowało im to dziesięć, dwadzieścia do czterdziestu dni. Natomiast kiedy jest wada wzroku duża, ta praca jest większa, ale wierzę, że to się uda i że będzie wszystko ok, dlatego że pracując sam ze sobą, zostałem tylko ukierunkowany. Także tatuś na górze mówi: widzę, widzę, że pracujesz, ale ja ci przyślę książeczkę, tutaj skorzysta z rady istoty mojego dziecka Bożego, który też przecież pochodzi ode mnie i zobaczysz, on czyni cuda, hmm, czyli roz-, daje wiedzę i zobacz tutaj, jak to płynie i wtedy ukierunkuj pewne rzeczy, pewne energie, pewną swoją pracę, a także przekaż ludziom, że aby cokolwiek osiągnąć, to trzeba wykonać pracę w tym kierunku. Bardzo pięknie jest napisane, miałem tutaj rozmowę z Olą dzisiaj. Bardzo Oli dziękuję za to, że właśnie poruszaliśmy temat budowy nowego fundamentu, czyli zmiany w życiu. Jeżeli chcecie cokolwiek osiągnąć w życiu, cokolwiek, cokolwiek pokonać w życiu, to musicie po pierwsze zbudować nowy fundament. Tym nowym fundamentem jest wasze wnętrze i wy sami. I ten fundament budujecie tutaj, wewnątrz was. Jeżeli ten fundament jest smutny, nie da się, pełny wątpliwości, pełen rozgoryczenia, bez wybaczania, to jest chwiejny. Jest słabym fundamentem. I na tym słabym fundamencie co możecie zbudować?
No, budowlę, która może za chwilę, za chwilę runąć, albo będziecie wiecznie budować, ona wiecznie będzie się zawalać do środka. I wtedy ta depresja. Tak naprawdę fundamentem do budowania czegokolwiek jesteśmy my sami, czyli nasz, tutaj nasza energia wewnątrz. To, co wewnątrz nas, to na zewnątrz nas. Pokonanie własnego charakteru, pokonanie własnego ego, własnej dumy, własnej pychy, próżności, lenistwa, wielu, wielu cech charakterów negatywnych i rozbudowanie charakteru pozytywnego. Jest to pięknie to naprawdę opisane, tak dla rozumu, że każdy powinien zrozumieć, co zrobić. Dla tych, którzy mówią, nie da się, nie umiem, nie potrafię, no ta książka będzie bezcelowa, tak? Czyli i życie będzie takie same cały czas w kółko. No skoro się nie da, jak mówiłem, no to nic nie zbudujesz. Czyli nie będzie żadnej zmiany. Dla tych, którzy chcą popracować nad sobą, którzy pytają mnie o książki, to też bardzo piękne, bo wielu z Was pyta mnie o filmy. No filmy wiadomo, łatwo tutaj podaję Wam te filmy. I te ostatnie, które oglądałem, to fajny film, cudowny film. Jestem Gabrielem i film, który kompletnie mnie zaskoczył. Został mi przysłany przez kogoś na, chyba na grupie Nasz Nowy Świat. Tam zostałem ten tytuł. Ja go podzielę, to jest film o pakistańskiej dziewczynce, która zagubiła się w Indiach. Bajrangi Bayan. Postaram się tutaj zamieścić tytuł, jest on w, inter- w internecie. Coś pięknego, dawno nie widziałem takiego cudownego filmu. Scena na końcu filmu bezsenna. Pokazane dobro w czystej postaci. Pokazana absurd religii, jak wszyscy się modlą do swojego Boga po to, żeby jedna, jedno dziecko wróciło tam, gdzie, gdzie się zagubiło, skąd wyszło i gdzie się zgubiło. Coś cudownego, coś pięknego. Naprawdę tutaj ten film cudowny, nakręcony z takim, wiadomo, rozmachem i, i bollywoodzkich filmów, ale pomijając nawet te tańce i te śpiewy, które są tam bardzo piękne, bardzo fajne, mnóstwo uśmiechu, radości, ale to przełożenie tego, jak każdy z nas się modli do swojego Boga i to, jak te kilka religii, które są tam położone i ta jedna taka, powiedzmy, jeżeli patrząc przez pryzmat katolika, gdzie główny bohater modli się do bóstwa z twarzą małpy, najszlachetniejszy z nich wszystkich, tak, czyli z tych wszystkich wyznawców, których tam mamy, otoczony prawdą, mówiący prawdę, bez kłamstw, bez fałszerstw, bez oszustwa, pokazane tak zwane konieczności, kiedy to y, przedstawiciele danej religii muszą y, tym, którzy ich ścigają, mówić y, y, powiedzmy takie konieczności, że nie kłamią, ale muszą użyć konieczności, żeby nie wydać ich w ręce tych, którzy ich ścigają. Przepiękny, przepiękny film. No, chusteczki tutaj <laughs> przydadzą się. Także naprawdę. I tak samo jest z książkami, kiedy ja do tej pory nie, nie czytałem żadnych książek. Uważałem, że wszystko to, co ma przyjść, przychodzi z mojego serca i kiedy potem dano mi pewne książki, tak zwane kartki z tych książek, gdzie wszystkie one Jakby przywracały do jednej prawdy, tak? Czyli twoja, cała twoja wiedza zawarta jest w twoim sercu, bo to jest połączenie ze źródłem i tam czerp stamtąd wiedzę, tak? Pracuj tak nad sobą, abyś zaglądnął w swoje wnętrze, w swoje serce. I wiele osób nie potrafi tego zrobić. Piszecie do mnie, jak mam to zrobić i tak dalej, i tak dalej. I to jest, ta książka jest odpowiedzią właśnie, Osioł w, w okularach, czyli jak przejrzeć na oczy. Ta książka jest odpowiedzią właśnie dla tych osób, które y, szukają sposobu, szukają zrozumienia, potwierdzenia, ale też mają napisane czarno na białym, czyli na kartce, jak to zrobić krok po kroku. Nie zmieni to faktu, że każdy z Was będzie musiał zmierzyć się sam ze sobą, przyznać się do swoich błędów, do swoich słabości, przełknąć je i wtedy wykonać pracę nad sobą, aby zmienić całą swoją chorobę, aby zmienić całe swoje jestestwo. I bardzo pięknie jest tutaj opisane, jak to można zrobić. Ja oczywiście natychmiast przeniosłem się w swój świat startowy, kiedy jak wyczytałem, że dziewięćdziesiąt procent to jest praca nad duchem, czyli nad sobą, nad swoją energią i dziesięć procent kształtowanie materii, tak, przywracanie jej do stanu początkowego, do stanu młodości, takiej jak chcemy, szlachetności, dobroci i tak dalej. Czyli piękne, piękne słowa. Może ja zacytuję kilka słów, z którymi na pewno spotkaliście się w rzeczywistości. Natomiast to jest to, co, o co chodzi w ogóle w kształtowaniu rzeczywistości. Czyli po przeniesieniu się w cudowne wspomnienie. Jest tam też fragment wodospadu, czyli to, co robimy w medytacjach, oczyszczanie siebie ze wszystkich tych, z wszystkich jakby rzeczy, które nam nie służą, negatywnych. I później zobaczenie siebie takiego, jakiego chcecie się widzieć, pokochanie siebie. Od tego zaczyna się całkowita praca. I tutaj te słowa, jam jest wolą, jam jest siłą, jam jest miłością, przebaczeniem, potęgą, młodością, zdrowiem, mądrością, radością życia. Jam jest pięknem, wszystko zależy ode mnie, wszystko jest w moich rękach. To jest kształtowanie, kreowanie rzeczywistości nie tylko z poziomu chorób i materii, jakby, ale też z poziomu właśnie szczęścia, zdrowia, obfitości. I niech tak się stanie. Słowo, które używam bardzo często w medytacji, w sobotnich medytacjach, podstawa pracy. Wiadomo, że później przechodzimy, jestem dobrocią, jesteś miłością, młodością, zdrowiem, zrozumieniem, jesteś przebaczeniem, jesteś wszystkim, co tylko będziesz uważał za właściwe człowiekowi. Niech tak się stanie. Jest to naprawdę piękna książka napisana takim charakterystycznym językiem, gdzie naprawdę tutaj jest wstrząs dla rozumu, ale też jakby pokarm dla duszy, dla ducha. I tutaj też jest powiedziane, że połączenie rozumu z duszą, jeszcze on dodaje ducha, tak, na, tak naprawdę y, powoduje zmianę kompletną w rzeczywistości i kreowanie rzeczywistości. Podaje mnóstwo przykładów ze swojego życia i z życia ludzi, których leczył i którzy się wyleczyli. Po prostu przykład dla Was i odpowiedź na setki maili, w którym prosicie mnie o książki, które możecie przeczytać. Arturku, dziękuję Ci za tą książkę, za, ten, za to piątkowe nasze spotkanie. Także bardzo się cieszę, że byliście u mnie.
I dziękuję ślicznie wszystkim, dlatego że właśnie w ten sposób pomagamy sobie. Czyli jedna dusza daje drugiej duszy pomoc, a ona dzieli się z innymi tak, aby inni ludzie mogli wyjść z chorób. I prawda jest taka, kochani, że tylko pracą nad sobą wychodzimy ze wszystkich chorób. Wykonując pracę, tworzymy nowy fundament. Im ten fundament będzie mocniejszy, tym zbudujemy większą budowlę, czyli skreujemy świat rzeczywisty. I tak to, taki jaki chcemy. Natomiast radość, szczęście, radość ducha, szczęście ducha to podstawa budowania, czyli uśmiech do siebie, zobaczyć siebie w młodości, w szczęściu, w radości, tak jak chcecie się postrzegać. Odrzucić te wszystkie programy z głowy. To jest podstawa do zrozumienia. Jest tu naprawdę bardzo fajnie, bardzo pięknie to opisane i myślę, że tak dziesięć piętnaście minut takiej medytacji dla Was oraz też ćwiczeń, które są tam podane, no to podstawa. Zawiera ona też prawdę o kręgosłupie, o tym, co mówiłem, że zaczynamy budować autostradę, w, w, naprawiając kręgosłup. Później budujemy jakby naszego ducha radością, uśmiechając się do siebie, kochaniem siebie, a nie narzekaniem, gdybaniem, bieganiem za energią. Energia tu i teraz sprawcza. Bardzo mocno, jeżeli chcecie zbudować fundament, czyli skreować rzeczywistość, bardzo mocno musicie skupić energię na tu i teraz. Popatrzcie, jeżeli siedzicie w przeszłości, której nie możecie zmienić i tam dajecie część energii. Część energii jest na planowanie, na gdybanie w przyszłość, która jeszcze, której jeszcze nie ma. Czyli ta energia też jest tam dawana i rozsiana. I tak naprawdę tu i teraz zostaje wam, kiedy tu wysialiście, tu wysialiście, gdybajmy, narzekamy, to tutaj zostaje bardzo mało energii. Tej, tej, ten brak energii powoduje, że wasze życie się nie układa. Bo nie macie jak zbudować fundamentu, skoro waszą energię siejecie. Mówiłem o tym w filmie poprzednim, kiedy mówiłem o właśnie kiedy ja siałem energię, zwracałem na to uwagę. Więc ja się bardzo cieszę, że poziom ucznia powoduje, że spływa do mnie wiedza zewsząd. Poziom nauczyciela, jeżeli ktoś się osadził w poziom nauczyciela, to zamyka swoją przestrzeń i w tym momencie ta wiedza się od niego odbija. Wiedza z nowych dni się odbija, bo on już wie. Przykład tego właśnie autora, który też uważał się, że wszystko wie i jak został pięknie w pewnej wschodniej świątyni <laughs> sprawdzony i nauka pokory, jak przyszła do niego. I to jest bardzo piękne, dlatego zawsze mówię, że jestem uczniem, który dzieli się swoją wiedzą i dzięki temu może tatuś na górze doskonale wie, że oj ty mój pracusiu, ty mój uczniu, to ci dzisiaj wyślę to, przez moje dziecko to. I tak to działa, czyli wszystkie wiadomości, jakie do nas przychodzą, przychodzą przez istotę stworzenia. Przez to, że jest, że istnieje, że jest razem z nami. Przez dzieci Boże, przez faunę i florę, przez medytację, przez sen, przez wszystko, co stworzył tatuś Bóg na Ziemi, we wszechświecie. I to staram się Wam przekazać. Tak więc dla wszystkich moich rozumków, którzy szukają sposobu, myślę, że ta książka jest jedną z najfajniejszych książek, fajnie napisana, bardzo prostym językiem, która pokaże Wam, że można zmienić wszystko w swoim życiu i da Wam taką motywację do pracy. Oczywiście pomijając wewnętrznego lenia, pomijając wszystkie usprawiedliwienia z rozumu, w ten sposób dochodzi się do fundamentu, na którym buduje się nową budowlę. I kiedy pytacie mnie, jak to się udało mi zrobić, nie czytając książek i tak dalej, to jest tak, że kiedy uwierzyłem w siebie, to po pierwsze, kiedy wybaczyłem sobie przeszłość, kiedy stwierdziłem, że słowo mistrz, słowo nauczyciel kompletnie mi nie pasuje i nie leży i nie chcę być tak postrzegany. Kiedy poziom ucznia spowodował, że przypłynęły do mnie wiele jakby informacji i tutaj, kiedy zrozumiałem, że prostota prowadzi do mądrości, prostota prowadzi do akceptacji i zrozumienia, do źródełka. Kiedy uwolniłem się ze wszystkich dogmatów, religii i tak dalej, teorii spiskowych i tak dalej, wtedy ta praca powoduje, że płyną te normy, jak on to nazywa, potencjały dary, jak nazywają to inni ludzie. To jest nic innego jak norma waszego ducha, waszego, waszej duszy, którą macie, czyli tej jasnowidzenia, przekazywania, uzdrawiania. To wszystko jest w was, dlatego że on też przekazuje tą wiedzę i potem jego ludzie, którzy wyzdrowieli, przekazują ją dalej. I to jest naturalna forma jakby egzystencji, współistnienia. Dlatego jeżeli budujecie fundament, jeżeli macie stary fundament, na którym już coś powstało i, i macie upór, że nie chcecie nic zmienić, bo nic się już nie da zmienić, to trzeba go po prostu zburzyć. Trzeba wyjść i zacząć budować od nowa. Często jak oczyszczam ludzi, bardzo często, wyrywam was z korzeniami. Po prostu widzę, kiedy jesteście wrośnięci, nie da się, w depresji i tak dalej, to kiedy proszę istoty o pomoc adekwatne do tej sytuacji, to widzę, jak wyrywa się prawie całą wasze jestestwo. Zostają takie ciemne, czarne korzenie, aż niektóre są aż tu wrośnięte pod, yy, pod serce i pod rozum. Takie czarne, mocne. Wyrywam was, kładę was na nową ziemię. Tutaj idą piękna, zielona energia od spodu, nowa energia, zdrowia energia ziemi, a od góry poprzez głowę, przez serca idzie źródło, światło ze źródła czystości, szlachetności, dobroci, obfitości. To o czym pragniecie, czym marzycie. I te dwie energie pięknie wypełniają wasze ciała na nowo. I wtedy macie możliwość budowania nowego fundamentu. I tak jest w życiu. Tutaj dokładnie ta książka opisuje. Tak samo było u mnie. Pokonać pychę, ego, próżność i tak dalej, ten, tą dumę, honor męski i tak dalej, że nie płaczemy i tak dalej. Wszystkie te absurdy zostały wyrzucone, czyli wyrwałem to z korzeniami i w tym momencie zacząłem pracować nad sobą z wiarą w źródełko, że ktoś to stworzył. Zacząłem doceniać to, co mam. Doceniać wszystko, co mnie, co mnie spotyka. Tu też jest poziom docenienia w tej książce bardzo mocny, bo skoro nie szanujesz swojego czasu, czyli do tej pory coś zrobiłeś w swoim życiu. No i skoro tego nie doceniasz, to tak jakbyś odrzucał część siebie. Nie doceniał siebie. No to automatycznie, jak nie doceniasz siebie, to co dobrego? Jak ta energia sprawcza ma wrócić? Co możesz zbudować na niedocenieniu siebie? No w tym momencie ten fundament znowu się chwieje, znowu się rozsypuje. I tak naprawdę podstawą jest właśnie zacząć od nowa budowę, powyrzucać te swoje stary, stary charakter, ten swój upór, tę swoją rację, że ja wiem, bo widziałem i tak dalej. Tylko zacząć od nowa, spokojnie, z wiarą, tatusiu, to co było, to było, doprowadziło mnie do tego miejsca, więc doceniam moje życie, doceniam to, co stworzyłem, doceniam moją pracę, wszystkie doświadczenia, bo one doprowadziły mnie tutaj, do drogi, gdzie jestem u Ciebie i zaczynam budować wszystko na nowo. Z wiarą, z duchem, z uśmiechem, z radością. Nie będę Wam zdradzał tej, tej, tej książeczki, bo są tam fantastyczne przykłady, jak uczono uśmiechu ich wszystkich, tak, czyli tego uśmiechu ducha i naprawdę jak pięknie ten uśmiech spowodował, że oni się zmienili i tak naprawdę wszystko można w swoim życiu zmienić, jak mówiłem, tylko trzeba zacząć budować fundament w sobie i potem on buduje na zewnątrz was. Tak to wygląda. Tak naprawdę wy jesteście takim filarem, na którym powstają później kreowanie rzeczywistości, cała ta materia, którą chcecie mieć, którą chcecie jakby dzielić się z innymi, ona po prostu powstaje. Myślę, że ta książka da wam wiele, wiele radości, uśmiechu, ale też sposobu na to, co jest. Oczywiście jest tam też trochę tej wiedzy starej z rozwoju duchowego, jeżeli chodzi o duszę, ducha, rozum, ale pomijając to, sam ten sposób jest cudownym, pięknym sposobem. Napisanie tej książki, tak, tak jakby przekazanie tej wiadomości jest właśnie dobre dla nas wszystkich, dla tych, którzy rozumem muszą, rozum muszą przekonać, że trzeba wziąć się do pracy. No a czyste serce wyznacza waszą drogę i waszą rzeczywistość. A najpiękniejsze jest to, że to czyste serce wyznacza teraz w tych czasach wasze bezpieczeństwo. I to jest chyba najlepszy argument do tego, aby zacząć pracować nad sobą. I życzę wszystkim, aby po przeczytaniu tej książki czy po oglądnięciu tych filmów pracowali jeszcze bardziej nad sobą. Jest tu też piękna metoda ukierunkowania, o której mówiłem. Zdrowie, harmonia, spokój i naprawa, regeneracja i danej części, ale też łatwiejszy sposób jakby Pracę nad sobą. I nie będę zdradzał tego sposobu. Myślę, że każdy, kto przeczyta tą książkę, zmieni swoje życie, swój charakter, a mi została ona podana, abym ukierunkował jeszcze pewne rzeczy, aby być dowodem dla innych. Dziękuję ślicznie za ten film.